Witam. Tym razem do zobaczenia jest bitwa Matyldą na mapie Fiordy. W sumie to kręcę tyle Matyldą, że chyba stworzę osobną serię o niej. No nic, zobaczymy. Na mapie Fiordy Matyldą można jechać praktycznie tylko w trzy mie- cztery miejsca. W ogóle każdym czołgiem można jechać tylko w cztery miejsca na tej mapie. Sama północ, środeczek, e, środeczek dolny i sam dół. Tutaj nasz pancer N A się przedarł bardzo daleko do przodu. Wrogie czołgi chowają się za kamieniami. Tutaj jest bardzo ładna pozycja, którą można zająć, jak się podjedzie do przodu. Co właśnie robię. Podjeżdżam tutaj do kamienia. Co mi ten kamień daje? Po pierwsze mam osłonę z boku, z którego nikt nie powinien mi strzelać. Ale po drugie mam tutaj sporo kamieni, e, sporo krzaków, które mnie zasłaniają. No i po trzecie, mogę tutaj spokojnie strzelać, nic mi nie zasłania. Tutaj pudło w T czterdzieści sześć, ale dwa kolejne strzały już lądują. Trzeci też minimalnie za nisko poszedł, w, w, wylądował w kamieniu. Tutaj M pięć Stuart jest po lewej stronie, zatem zamierzam go zdjąć. Nie widać go nigdzie, aż tutaj nagle się pojawia, przedziera się. To jest taki fajny przejazd dla czołgów szybkich. Można tędy dojechać na, z górnego na dolny przejazd. A jak jesteśmy zbyt powolni, czy jak na Matyldzie, to raczej nie warto tego próbować. Tutaj trafiam mu w gąsienicę, celując trochę zbytnio do przodu i zdejmuję. Tutaj mam nadzieję, że S U osiemdziesiąt pięć się wystawi, ale nie. Chowa się za domem, więc tutaj ganiają się dookoła z M trzy Li. Przyspieszę zanim jak tutaj podjeżdżam. Tutaj M trzy Li się skupia na S U i nie zauważa, że tu mu wyjeżdża po lewej Alecto, który zaczyna do niego strzelać. Ale Alecto tak się skupia, że nie zauważa mnie. Ja trafiam każdy strzał w tym wypadku. Alecto nie przebija się każdym strzałem. Tutaj cofa się, ale jest już za późno. S U osiemdziesiąt pięć się wystawia, obrywa. Drugi raz obrywa, ale niestety za zero. Więc jak M trzy Li ogrąża z tej strony, to ja spróbuję z drugiej. A nuż otoczymy to S U. S U zabija M trzy Li, ale ja go mszczę. W tym momencie miałem spory dylemat, czy jechać do bazy, czy nie. Ponieważ było tam widać pancera trzydzieści osiem N A, który jakby zajął bazę, to miałbym kiepską sytuację, no bo nikt nie lubi przegrywać.
Ale jednocześnie jakbym wrócił do bazy, to bym już tutaj wiele nie zdziałał. Te pa Panzer B dwa to chyba są, albo P Z jeden, e, albo B jeden po prostu. Dwie B jeden, pewnie dojechały do bazy i ją zajęły. Więc tutaj postanawiam pojechać do bazy, pojawia się Covenanter. Dłuję, ale i trafiam. Na mnie szarżuje. Covenanter nie ma najmniejszych szans przebicia Matyldy od przodu, tylko od tyłu ma szansę. Tutaj zdejmuję mu gąsienicę jeszcze z obrażeniami. Dobijam i go nie ma. Mam nadzieję trafić Matyldę, ale się nie udaje, więc jadę tam się zbliżyć. No i mi się wyłania B jeden. B jeden obecnie jest czołgiem bezużytecznym. Jedynym jego plusem jest to, że ma łatwych przeciwników. Walczy tylko z piątymi poziomami w najgorszym wypadku. Tutaj mi zdjął gąsienicę. Po czym się odbija. Odbija, pudłuje. A ja go zdejmuję. Strzelam szybciej, celniej i efektywniej. W tym momencie przeciwników jest tylko dwóch. Ale wciąż jest wśród nich Matylda, więc nic nie jest pewne. My mamy S U dwadzieścia sześć, które na szczęście zdjęło Pancera trzydzieści osiem N A. Oni mają Matyldę, która zdjęła już dwa czołgi. I Covenantera, który chyba czai się w bazie. Strzelam tutaj do Matyldy w ruchu. Jak się okazuje celnie. Chcę najpierw zdjąć Covenantera, jest mniejszym zagrożeniem i powinien szybciej spaść. A jakbym nie okrążył, to mógłby mi sprawić spore problemy. Tutaj pudłuję, więc przybliżam. Tutaj wyjeżdżam za bardzo, za co płacę zniszczoną gąsienicą. Dobijam Covenantera. W tym momencie obracam wieżę. W tym momencie muszę trafiać w ten kącik, ale on mnie w ogóle nie przebija. Trafiam, mam niezłe losowanie obrażeń i wygrywam. A wynik to specjalista, snajper. Zatem o czym trzeba pamiętać Matyldą? Pierwsze, nie stać przodem do przeciwników, tylko skontowanym. Po drugie, jechać najkrótszą, najprostszą trasą. I po trzecie, wiedzieć, kiedy wrócić do bazy. Tutaj zaryzykowałem. I życzę powodzenia na polu bitwy.